Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sleeping Dogs. Jedziemy dalej z nalotem policyjnym, właściwie ze sprawą policyjną. Trop gwiazdy numer 2, czyli załatw dostawcę gwiazdy. Poprosimy. I może uda się znowu wbić 100% punkcików. W poprzednim odcinku naprawdę niewiele nam zabrakło do awansu na drugi poziom doświadczenia policyjnego. Dosłownie milimetry paska. Więc dzisiaj nadrobimy zaległości i odblokujemy sobie po skończeniu misji nową umiejętność. A jaką? To jeszcze nie mam pojęcia. Przypominam, że przy wykonywaniu takich zadań stricte dla policji lepiej jechać ostrożnie, nigdzie się nie wykładać, nie rozjeżdżać cywilów, nie robić kraks, stłuczek, niszczyć mienia publicznego i tak dalej, bo szkoda punktów tracić. Będą one nam bardzo potrzebne. Co my tu mamy? Aha. No dobra. Bardzo fajnie, bo teraz nam się odblokuje dostęp do hakowania kamer. To są tak zwane naloty policyjne. Jedną kamerę wam pokazywałem w poprzednim odcinku, gdzie ona się znajduje. Natomiast nic nie mogliśmy z nią zrobić, a od tej pory gra daje nam taką możliwość. Jak to wygląda? Tutaj jest ta skrzyneczka z kamerą, jak widzicie. Ale żeby ją zhakować, no najpierw trzeba pozbyć się towarzystwa wzajemnej adoracji. Chodź stary, ty pójdziesz tu. Jeszcze jednego wsadzimy może do śmietnika. W końcu śmieci trzeba wyrzucać na bieżąco. I zostało tylko trzech wymaganych. Dobra, ten się broni. Trzeba będzie mu tę gardę za chwilę zdjąć. Och, to był piękny cios. Prawda? Przypominam... Och, jeszcze. Jeszcze jeden żyje. Go złapiemy. I na ulicę z nim. Wstajesz? Chyba nie. Walka będzie troszeczkę sprawniejsza z tego względu. O, zobaczcie. Tu był łom, czy to klucz do kół. Mogę go sobie wykorzystać. Walka sprawniejsza, bo mamy odblokowany. Zresztą przypomnę wam, nie tutaj. Ulepszenia. Triada. Tu mamy premię do ciosów, więc szybciej będziemy przeciwników załatwiać w walce wręcz. Jakby ktoś pytał. Natomiast teraz możemy na spokojnie przejść do hakowanka. Jak się odbywa hakowanie? Mamy tutaj panel. O właśnie. Jak widać, mamy 6 prób i 4 puste miejsca. W te miejsca trzeba wpisać cyfry od 0 do 9. Więc po kolei. Cyfry nie mogą się powtarzać, że tak powiem. Więc każda musi być inna. I zobaczcie, 0, 1, 2, 3. Wszystko na czerwono, czyli żadna z nich nie jest prawidłowa. Lecimy z drugim zestawem. 4, 5, 6, 7.
Czwórka na swoim miejscu, szóstka jest prawidłowa, ale gdzie indziej musi być, więc spróbujmy ją tu. I dalej, ósemka i dziewiątka, więc liczby będą na pewno prawidłowe. Tak jest, tylko zamienić jeszcze miejscami ósemkę i dziewiątkę. Gotowe. I tak to będzie wyglądało. Skorzystaj z systemu monitoringu w swoim mieszkaniu, by przyskrzynić dostawcę, czyli po prostu dealera. Prosta sprawa. No i takich rzeczy do wykonania w tej grze. Jeszcze raz przypomnę, to jest w kolekcjach. Proszę bardzo, zhakowane kamery 1 na 26. Więc bardzo dużo tego jest. To jest świetny sposób zarabiania punktów policyjnych. Gdzie jest moje auto? A, tutaj. Skoro zostało nam tylko dotrzeć do apartamentu, to tym bardziej warto zadbać, żeby nic nie zniszczyć. Czekajcie. O, będę bardzo powoli jechał. Dobra, chyba się udało. Tak. O, zobaczcie, co my tu mamy. Dobrze, że spojrzałem w tę stronę. Mamy kapliczkę. Bardzo się z tego cieszę. Im więcej znajdziek po drodze znajdę, tym lepiej. Mniej roboty czeka mnie później. Bo mogą się, znaczy mogą, na pewno się szykują odcinki w późniejszym etapie gry, gdzie będziemy po prostu jeździć po całym świecie i zbierać tylko znajdźki. A więc im więcej ich spotkamy, tym mniej czasu będziemy poświęcać na to później. Przypominam, że przechodzimy Sleeping Dogsa na 100%. Czyli robimy wszystko, co się da. I znowu się rozpadało. Coś ja mam pecha do tej pogody, wam powiem. Chyba w każdym odcinku musi lać deszcz. Z tego, co zauważyłem. Dobra, jesteśmy prawie u siebie w chacie. I już jesteśmy blisko, żeby wyhaczyć maksymalną ilość punktów. Oraz stąd wysiądę, żeby się nie wpakować nigdzie. Co teraz? O, tak. Idziemy do mieszkania i odpalimy sobie system monitoringu. Teraz musimy tego dostawcę zlokalizować. Więc tu mamy monitorek. Podchodzimy, w interakcję wchodzimy z tym. I tutaj mamy Central, North Point, Aberdeen, Kennedy Town. Jak widzicie, przy North Point jest taka strzałeczka, trójkącik w górę i napisany aktywność triad. Więc to jest właśnie tutaj. I mamy zhakowaną kamerę Park Log Fu. Te wszystkie są niedostępne, trzeba będzie pohakować później. Więc przybliżamy obraz sobie.
Trwa łączenie. No i trzeba dostawcę zlokalizować. Jak widać, koleś z walizką to musi być ten. Oznaczamy go, a dalej już policja powinna się ładnie wszystkim zająć sama. Tak jest. Nic trudnego. Proszę bardzo. Jeżeli wskażemy źle kolesia, no to trzeba będzie powtarzać. Tam od punktu kontrolnego. Zadzwoń do Teng. Znowu. Kontakty, Teng. Dzwonimy.
Inspector Tang, this is Wei. Fangshan is down. Popstar will have to reach out to another supplier. I'm thinking we bag them both at once.
I agree.
If I'm gonna get close to him, I'm gonna need a good disguise. Can you have your people send something over?
All right. Keep me informed.
Got it.
Dobra, i to było prościutkie. W ogóle pierwsze śledztwo chyba nie będzie aż takie trudne. Proszę bardzo, na to czekałem, 100% punktów. Za chwilę level up. Prosimy, prosimy. Dziękuję. No i niemal pół paska nam się zapełniło. Do kolejnego poziomu. Kolejne 1200 dolarów i jeszcze jeden wpis. Ocena psychologiczna funkcjonariusza Shena. Część pierwsza. Więc może od tego zaczniemy, a później przejdziemy do ulepszeń. Więc mamy coraz więcej raportów. W każdym odcinkiem coś nowego. To jest to, nie? Ocena psychologiczna. Proszę bardzo, na temat naszego wspaniałego bohatera możemy coś się dowiedzieć. Lektura obowiązkowa, przypominam. Więc proszę czytać uważnie i ze zrozumieniem. A tymczasem, zanim pójdziemy gdzieś indziej, jeszcze ulepszenie. Bo nieraz zdarza mi się zapominać o takich rzeczach. Smartfon to już mówiłem, mieliśmy na samym początku gry. I teraz następna sprawa. Albo wytrych, czyli wytrych pozwala ci kraść pojazdy bez wybijania szyb czy uruchamiania alarmów. Przydatne. Albo szybkie rozbrojenie. Wei może bez problemów rozbrajać przeciwników trzymających broń palną. No tak się zastanawiam, kiedy spotkamy kogoś, kto będzie miał broń palną. Chyba nie za szybko. No dobra, na razie to odpuścimy. Weźmiemy sobie jednak ten wytrych, bo to może być bardzo przydatne, żeby kraść bez wszczynania alarmu. I policja nas nie będzie ścigać. Więc to będzie użyteczne na pewno. No i tyle. Skoro mamy kolejny trop rozwalony, to teraz odblokowały nam się, zobaczcie tutaj. Nalot policyjny w zaułku Lumei. Nalot policyjny kładka dla pieszych Kamczuk. To jest kolejne. I nie tylko to jest w North Point, ale zobaczcie, że na całym obszarze świata gry nam się odblokowały te wszystkie. To znaczy nie są wszystkie. To jest tylko część tych nalotów. Pozostała część jest ukryta.
Na razie nie będziemy się nimi zajmować. Ja myślę, że zostawimy to sobie, jak wbijemy jakiś wyższy poziom reputacji i kupimy ciuchy, które dają nam więcej procent punktów doświadczenia policyjnego. Wtedy dopiero się za to weźmiemy, żeby jak najwięcej korzyści mieć z tego. A tymczasem mamy dwie misje główne, jak widzicie. Pierwsza to jest Amanda, czyli randka, a drugie haracz autobusowy. To może pójdziemy na randkę. W takim razie. Co wy na to? Co wy na to? Tu chyba bić się raczej z nikim nie będziemy. Ciuchów raczej też chyba nie mam jakichś eleganckich, więc sorry, ale na razie pójdziemy tak jak teraz, a później pomyślę, żeby się przebrać w coś bardziej stosownego.
Excuse me. Do you speak English?
I like to think so. Well, enough to get by anyways. You?
Yeah, Wait, what do you mean? Oh. <laughs> Yeah, I speak English.
I kind of guessed. What can I do for you?
I'm looking for this place, Old Temple Academy. I thought it was around here. It's supposed to be a kung fu school, but I'm totally lost. I <laughs> have no sense of direction.
Yeah, I think I know where it is. I mean, it's not too far. I can give you a ride. I mean, <laughs> it'll be easier than explaining where it is.
Okay, yeah, that'd be really great. My name's Amanda, by the way, or Amy. Either one is fine.
Well, nice to meet you, Amy. I'm Wei.
No i proszę, szybko się zapoznali. Trzeba przyznać, że Łoj ma gadane. Odbierz swój motocykl z garażu. W porządku, w porządku. Poprosimy nasz wspaniały 270DX i podwieziemy Amandę.
So what brings you to Hong Kong? <laughs> Are you thinking of becoming Chinese?
<laughs> No, I just finished college and I'm doing a bit of traveling. You know, figuring out what to do with my life, that sort of thing.
How's that going?
Well, I've only been traveling for a few weeks, so no real progress on the life front yet. But I'm checking out Hong Kong for a while. What about you? You got it all figured out?
<laughs> I wouldn't say that. You know, I got a few family issues I'm working on clearing up. Maybe once that's dealt with, I'll get on to figuring out life.
Oh, yeah? You got any pointers?
Well, the trick to Hong Kong is learning to live by ancient Chinese wisdom. Look both ways before crossing the street, always buckle your seatbelt, and only apply makeup at red lights. Don't text and drive, you know, that kind of thing.
Words to live by.
Dobra, już skończyliście Państwo? Dziękuję. No, staram się zawsze te rozmowy wam pokazywać całe. Nie chcę tego przerywać, bo po co?
So this is the Bam Bam Club.
Back home, I saw a restaurant that looked a little bit like this.
<laughs> Don't let the locals hear you say that.
Aha, jedziemy do następnego punktu. Czyli po prostu zwiedzanko. Prowadzamy dziewczynę po mieście i pokazujemy jakieś ciekawsze miejsca. Łop. O, mając kobietę z tyłu na motorze lepiej się nie rozwalać. To by naprawdę nie pasowało do dżentelmena, jakim jest Wei. Pojedziemy sobie tędy. I cóż to za miejsce? Aha, to jest ta świątynia, gdzie byliśmy jakiś tam czas temu.
Wow. This is a pretty cool place for a kung fu school.
Unfortunately, the school isn't in the temple. Well, not that temple anyway.
Didn't they use this temple as a backdrop for, what was it, Fists of Carnage?
No, it was used in the grandfathers of the Shaolin Fist.
I co, jeszcze gdzieś będziemy jechać? Tak, szkoła sztuk walki. O. To jest miejscówka, moi kochani, gdzie będziemy oddawać statuetki. Tak przy okazji właśnie. I będziemy się uczyć nowych ciosów tam. Zresztą sama nazwa wskazuje, szkoła to szkoła, tak? Tam będziemy się uczyć. Pilnie. Dobra, spróbujmy się tu zmieścić. Udało się. Bez kolizji. I teraz tu. Jesteśmy na miejscu.
Isn't this school supposed to be in a temple?
Can I help you?
Yeah, I'd like to sign up for some kung fu classes. I read about your school in my guidebook.
Ah, your guidebook.
Yeah, it said you teach a style with a long lineage, but in spite of all that, it's still considered very effective.
You want to take classes, okay. And you, did you also read about this place in some book?
Well,
Wait. I know you.
Yes, Sifu Kwok. I used to be your student. I'm Wei, Wei Shen.
Ah, yes. The one who went to America. So you brought this girl back with you. Your skill level with girls, very good. Now time to assess your skill level in Kung Fu.
No i proszę, shift, żeby skoncentrować się na Sifu. Okej. A musimy przytrzymać. No i dobra. Ciosy w różnych kierunkach, które będziemy zadawać, trzymając shift. Raz, dwa, trzy. Dobra, coś jeszcze? Aha, ponownie zaatakuj każdego z uczniów ciosem kierunkowym. To jest nowa rzecz. Raz. To wszystko?
Tak.
I see time in America has rusted your skills.
Obalenie z podcięciem, strzał i przytrzymanie później przycisku myszy. Jeszcze raz. Kopnięcie. No. Okej, bardzo fajna sprawa, to się na pewno przyda.
Apparently it's rusted your concentration.
Do obalania przeciwników. Więc trochę się tu pouczymy. Pokonaj uczniów. Wow, stary, teraz mnie wkurzyłeś. Do widzenia. Proszę bardzo, kontra.
All men must sometime.
Kolanko. No, jak szybko atakują.
But not to American tourists.
I może w ten sposób. Tak, znowu skontrowany idealnie. Spróbuję może te ciosy kierunkowe wyprowadzać, jak się uda.
Did you practice by watching television?
Czyli shift. Kurde, normalnie nie dają chwili spokoju człowiekowi. Teraz spróbuję wykorzystać może to obalenie. O ile się uda.
My understanding of the term couch potato grows better by the minute.
Chyba się nie uda. O, jeszcze dobicie.
I try to steer them in the right direction, especially the younger ones. But they all want to be Sun On Yee. Now I just train them in the ways of my art. Try to teach them compassion and discretion, and pray for the best.
Sifu, I don't think there's much more you can do. Oh, Jade Rat. The Song Dynasty, right?
Very good.
The Song Dynasty? That's like 1,000 years old or something. That's real?
Part of a set of 12, one for each animal of the Chinese calendar.
Sifu, you used to have the whole set. What happened to the others?
Stolen by a former student, corrupted by the triads.
I'm so sorry to hear that, Sifu.
So was I. This collection meant a lot to me. But sometimes you just have to let things go. I should close up. It was good to see you again, Wei. And your lovely fiancée.
What? <laughs>
Okay, <laughs> that was fun. What do you want to do now?
Oh, I need to get home, but I will definitely call you later.
I co, to byłoby na tyle. Tak jest. Pocięcie z obaleniem dostaliśmy. Czy właściwie się wyuczyliśmy tego. Numer telefonu Amandy. Tak jest, mamy numer telefonu, więc możemy do Amandy zadzwonić. To zrobimy. Ciuchy treningowe i notka biograficzna Weia Shena. Więc od notki zaczniemy jeszcze. Sifu nauczy cię nowego ciosu, jeśli znajdziesz jedną z jego nefrytowych statuetek. Jasna sprawa. Raporty. Jest akta DPSF, notatka biograficzna Wei Shen.
Dobra, to byłoby na tyle. No i system walki zaczyna się pomalutku rozbudowywać. Oczywiście jego opanowanie będzie trochę wymagało poświęcenia czasu. Ja sobie zerknę do ulepszeń jeszcze. No to jest właśnie szkolenie walki wręcz tutaj. I to jest standardowy cios, podcięcie. Postaram się wykorzystywać to częściej w walkach, jak nie zapomnę. Jak pewnie mnie znacie, to zawsze staram się urozmaicać gameplay, jak tylko się da, więc bardzo fajnie, że tu będę miał taką możliwość, robiąc różne kombosy i różne ciosy wyprowadzać, więc fajnie. Tak, teraz tutaj jeszcze w telefonie weźmy kontakty, proszę bardzo, Amanda. Możemy do niej zadzwonić i umówić się na kolejną randkę. To jest to. I na pewno to zrobimy, ale nie w tym odcinku. Schowamy sobie smartfona, przejdziemy do mapy. Mamy kolejną ikonkę, podziemny krąg North Point. Czy to coś nam dało? Tak jest, zobaczcie na to. Tu są takie jakby pięści, ten symbol na pomarańczowo. To są turnieje, które można rozegrać. Turnieje walki oczywiście. I mamy ich 4 w całej grze i wszystkie wykonamy. Któryś odcinek sobie poświęcę na przejechanie się po tych wszystkich punktach i odhaczenie wszystkich turniejów, które nazwę jednym turniejem wielkim. Natomiast to będziemy robić, jak już rozwinę postać bardzo mocno, bo niektóre walki są bardzo trudne, wam powiem, niektóre turnieje. I lepiej mieć dużo ciosów w zanadrzu i dobrze postać rozwiniętą w różnych kierunkach. To byłoby na tyle. Pomyślę, co zrobimy w następnym odcinku. Prawdopodobnie zajmiemy się randką z Amandą po raz drugi. Tak mi się wydaje, że od tego zaczniemy, bo czekają nas kolejne profity po takiej randce. A jakie? To wam nie powiem, zobaczycie z czasem. To byłoby na tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Hej!